Witajcie na Wydziale Biologii Uniwersytetu w Białymstoku. Nazywam się Marta Kropiewnicka i oprowadzę Was po naszym wydziale. Ten akwarystyczny wieżowiec to blisko 40 akwariów o pojemności od 150 do 500 litrów. Zamieszkują je ryby i płazy, ale coś dla siebie znajdą też miłośnicy botaniki. Co można u nas studiować? Biologię, ekobiznes, mikrobiologię oraz biologię z przygotowaniem pedagogicznym. Doskonale odnajdą się tu osoby, które kochają świat zwierząt i roślin, chcą poznać tajemnice mikroorganizmów, prowadzić badania biologiczne albo myślą o własnym, ekologicznym biznesie. W naszych salach i laboratoriach mamy do dyspozycji najnowocześniejszy sprzęt. Czy wiecie, że w kampusie mamy własne żaby? To także idealne miejsce do obserwacji ptaków, a na dachu naszego wydziału dzielnie pracują pszczoły. Warto też zajrzeć do Uniwersyteckiego Centrum Przyrodniczego. Co wyróżnia nasz wydział? Na pewno szereg zajęć laboratoryjnych i wyjazdów terenowych. Mamy świetną stację terenową w Gugnach, gdzie odbywamy praktyczne zajęcia. Nasz wydział może nie jest za duży, ale przez to bardzo dobrze się znamy. Wszyscy czujemy się tutaj świetnie. Mamy wspaniałych prowadzących. Zapraszam serdecznie na Wydział Biologii Uniwersytetu w Białymstoku.